Szanowni Państwo, gostyńska policja od kilkunastu lat odnotowuje szereg przestępstw dokonywanych na szkodę osób starszych i osób mieszkających samotnie. Sprawcy kradzieży czy oszustw działają w różny sposób i za pomocą różnych metod, wykorzystując najczęściej zaufanie i dobre serce tych ludzi. Bardzo często przestępcy pukają do drzwi pod różnym pretekstem. Raz jest to prośba o wodę, innym razem oferują sprzedaż jakichś artykułów, bądź podają się za inne osoby. Doskonale wcielają się w rolę listonoszy, pracowników zusu, sióstr P C K, hydraulików. Doskonale odgrywają rolę księży czy policjantów. Gdy pod tym pretekstem dostaną się już do domu, wykorzystają najmniejszą chwilę nieuwagi i okradną domowników. Dlatego, aby Państwu pokazać, jak działają sprawcy, jakie wykorzystują metody, zapraszam do obejrzenia materiału filmowego, który został stworzony na podstawie autentycznych zdarzeń, do których doszło na terenie powiatu gostyńskiego.
Dzień dobry, opieka społeczna. Kamila Skórka.
Dzień dobry.
Irena Kozak.
Dzień dobry.
Chciałybyśmy przedstawić Pani bardzo korzystną ofertę.
Może wejdźmy do środka.
No, no proszę.
Ile miesięcznie wydaje Pani na leki?
pięćset złotych.
To ogromna suma. Czy zdaje Pani sobie sprawę z tego, że możemy zwrócić siedemdziesiąt procent wartości leków za ostatnie dwa kwartały?
Naprawdę?
Wystarczy tylko, że pokaże nam Pani wszystkie zaświadczenia lekarskie, recepty, czy też wypisy ze szpitala.
Może poszukamy tych recept?
To dobrze, to ja chyba w tym drugim pomieszczeniu.
Tak, gdzieś tutaj miałam te wszystkie dokumenty, nie wiem naprawdę. Muszę poszukać. Chyba nie tutaj. No gdzie ja to miałam? No naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze sprawdzę w tej drugiej komodzie. Może tu gdzieś położyłam. No naprawdę dzieci ostatnio robiły porządek i ja nie wiem. Pełno tych papierów. Chyba pani telefon dzwoni.
Słucham? Y, tak, tak. Mhm. Oczywiście, oczywiście. Tak, zaraz będziemy. No dobrze, y, to ja bym panią prosiła, gdyby pani mogła dostarczyć nam te y, wszystkie dokumenty do opieki, bo teraz tak właśnie się składa. Szefowa dzwoniła, musimy już uciekać. Y, to pani tam nam da, tak? To do widzenia.
Do widzenia. Tak, bo ja miałam jeszcze zapłacić rachunki, tak, te. No tak, to muszę wziąć pieniądze. Jezus. Gdzie są pieniądze? Co ja teraz z tym zrobię?
Szczęść Boże, droga parafianko. Od dłuższego czasu chodzę już od domu do domu, ponieważ jestem nowym waszym wikariuszem parafialnym. I pytam się, jak się wam wiedzie w życiu, jak, jak się pani zdrowie miewa i w ogóle, jak życie mija. Mogę wejść, porozmawiać?
Tak, proszę. To zapraszam, proszę. Mo- może coś do picia, herbaty, kawy.
Dziękuję, dziękuję. Nie, nie, dziękuję, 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 dziękuję.
Naprawdę, może coś zimnego.
No niech będzie, no co zrobię.
Dobrze, to proszę bardzo. Panu naleję, księdzu. Proszę, niech ksiądz siada.
Proszę. Dziękuję. I co tam u pani słychać? Ile to pani ma lat i w ogóle?
No już osiemdziesiąt sześć wiosen. No ciężko z renty wyżyć na leki, po prostu już naprawdę nie mogę wytrzymać.
Mhm.
Samotnie mieszkam, boli mnie, boli mnie w krzyżu reumatyzm.
No widzę, widzę. W Ugandzie to są straszni ludzie. Straszna bieda, głód i choroba. Tam po prostu jest tak ciężko. Ja już bym chciał pani bardzo serdecznie podziękować za gościnę. Czas mnie goni, muszę iść dalej, mnóstwo parafian, także żegnam serdecznie, Bóg zapłać.
To dziękuję bardzo za odwiedziny. To ja już księdza nie będę odprowadzać po prostu z powodu mojej choroby.
Dobrze, dobrze, sam trafię do drzwi z Bogiem.
Szczęść Boże.
To ja może jeszcze na zakupy miałam iść. No tak. A gdzie ja schowałam te pieniądze? Tu pamiętam, że był portfel. Jezus! Matko Boska, no! No był tu? Halo? Policja?